Witam ponownie. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zrobili super ciekawą świąteczną przekąskę, dzięki której na pewno zaimponujecie swoim gościom. Będziemy potrzebować dwie rolki ciasta francuskiego, pomidorki koktajlowe oraz zielone pesto. Rozwijamy rolki ciasta francuskiego. Smarujemy je delikatnie zielonym pesto. Staramy się nadać formę choinki. I następnie od dołu do góry około centymetrowe paseczki, które będą tworzyć nasze gałęzie. Następnie, idąc od dołu, każdą z gałęzi skręcamy 2-3 razy. Nagrzewamy piekarnik do 200 stopni, najlepiej bez termoobiegu, 18 do 20 minut do złotego koloru. Po 20 minutach wyciągamy naszą choinkę z pieca. Dekorujemy jako nasze bombki pomidorki koktajlowe. Czy smacznego!